Siemano, siemano widzowie, dziś jesteśmy w Among Us Sus i to przede wszystkim pierwszy odcinek z głosem. A więc czy jesteście gotowi? O, i jak widzicie, pierwsze ciało zostało, zostało zgłoszone. Kto jest impostorem? E, za niedługo będzie też Among Us z moimi kolegami, ale to później oczywiście. E, tak, no. Ja głosuję oczywiście na gracza. Dajmy na to tego, bo on zgłosił ciało i może być podejrzany, widzowie. Ja oddałem jako pierwszy głos. Ktoś, czy ktoś jeszcze odda? No widzę, że oddają, oddają. Ale to może też być ten brązowy. Bo nie, nie daje głosów. A to dziwne, że on że nie daje głosów. Nikt nie został, widzowie, wyeliminowany. Mhm. Nikt. Będziemy robić zadania. A to nie. A, już jakby to widzowie. To jest mój pierwszy odcinek z głosem, on się stresuje, ale nie wnikajcie na to. Mm. Nie, to, to, tego nam się nie chce. Widzowie, co my mamy w, w tym zadaniu zrobić tak w ogóle? Bo ja nie wiem, co w tym zadaniu trzeba zrobić. A, aha. Poklikałem sobie i to zrobiło się samo. Ciało! Hmm. Oskarżali tę tą mandarynkę. Jak, jak wiecie, to czat nie działa, ale to później sobie kiedy indziej porozmawiamy. No i tak.
Oddaję swój głos na mandarynka. Na mandarynka. To kto był impostorem? W takim razie impostor wygrał. A nie jest ostatnia szansa. No i jak widzicie, impostor wygrał. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie filmu i jakby co, to yy, za niedługo będzie kolejny. A i sorki, widzowie, bo nie mam rzeczy na konkurs, a więc konkursy będą od